Polosować. Ten jak na niego skoczył, <laughs> co tu się stało? Wjechał na niego i tyle. Siemano, z tej strony Żółty i dzisiaj ja wiem, że bitewki u mnie za bardzo się nie oglądają, wolicie przeglądy grupy, inne śmieszne filmy, ale sorry. 11 tiery to jest naprawdę duże, huczne wydarzenie. Także dzisiaj obejrzymy sobie bitewkę, nie moją, ale jednak na KR-1. Według mnie chyba najlepszym czołgu 11 tieru, nowo wprowadzonym. Oczywiście mamy jeszcze za specjalną misję Black Rocka, mamy na przykład, nie wiem, BZT 79, mamy Taschenratte, wiele naprawdę super czołgów 11 tieru, ale dalej uważam, że no KR-1 to jest naprawdę przepotężna maszyna, która myślałem, że ta zdolność taranowania jest trochę do wywalenia, taka trochę niepotrzebna, ale <laughs> naprawdę to taranowanie na KR-1 jest niesamowicie mocne, tak samo jak i sam KR-1, czyli kontynuacja ISA 7. Zostawcie oczywiście lajka i suba, a my przechodzimy do oglądania bitewki. KR-1 niektórzy z was już pewnie posiadają, ja posiadam i naprawdę to była pierwsza jedenastka zrobiona we wocie. Nie mam w niej jeszcze zrobionych oczywiście tych ulepszeń wszystkich, natomiast omówię wam pokrótce statystyki tego czołgu, jak one tutaj wyglądają, już zrobione na 100%. Damage mamy średni 530, dlaczego on tak to jest najgorsze miejsce, najsłabsze miejsce w KR-1, dosłownie dół. Jeżeli pokazujemy dół, no to jest lipa. Nawet garnek nie jest jakiś turbo weak spotem, bo potrzebujemy okolice 300 mm penetracji i on też nie jest duży, ten garnek. Natomiast jeżeli chodzi ogólnie o sam pancerz, to naprawdę przód, nie licząc dolnej płyty, jest naprawdę mega twardy. Oczywiście nie możemy za bardzo się tym przodem jakoś mocno wychylać, tak jak na przykład teraz, bo wtedy te górne płyty tracą kąty, natomiast normalnie, o, tutaj na przykład odbił, normalnie ten pojazd naprawdę odbija niebotyczne wartości. No i jego specjalną umiejętnością, jak wcześniej wspomniałem, jest taranowanie, które jest chorą specjalnością, bo o ile jeszcze nie mamy wymaksowanego taranowania, to zadajemy gdzieś w okolicach rozpędzony KR-1 w okolicach 1000, <laughs> coś takie z chorą wartością. Też zależy w jakie czołgi. Mam tutaj na myśli takiego na przykład Mausa, bo tak, KR-1 to jest jedyny czołg we wocie, który może taranować wszystko, a nic lepiej, żeby nie taranowało właśnie KR-1. Ale jak ulepszymy wszystkie te badania, nie badania, jak się to tam zwie w KR-1, to te wartości są tak popieprzone, jeszcze jak mamy perki, paliwko do tego, ja już widzę, jeszcze nie widziałem, ale już przeczuwam, że będą właśnie specjalne jakieś bitewki, gdzie Taki wagonik zrobią. Zamiast ISA 7 z przodu będzie KR-1, a z tyłu będą nie CS-63, tylko Szakale. Swoją drogą też bardzo fajny czołg 11 tieru, no ale to jest istna potęga. 530 damage'a na strzał, 268 mm penetracji na APCR-ach, jest to podstawowa amunicja. Na szczęście gold to są hity. Mówię na szczęście, bo jednak jest to czołg zwarcia i tutaj pasuje, żeby na pierwszej linii mieć hity. 325 penetracji. I szczerze, na 11 tierze spodziewałem się, że tej penetracji będzie trochę więcej, ale same 11 tiery nie są przesadzone, jak najbardziej dychy mogą walczyć przeciwko takim jedenastkom, nie ma absolutnie żadnego problemu. Największym minusem tego działa, jak i pojazdu, to jest właśnie celność i czas celowania. 0,38, o, szkoda, że to nie weszło z HEK. 0,38 jeszcze no nie jest dobrą wartością. Czas celowania 2,70 prawie, też nie jest dobrą wartością, ale jakieś minusy ten pojazd musi posiadać. Natomiast 2600 punktów HP. Do tego, słuchajcie, tutaj waga to jest 80 kg. Oczywiście mamy umiejkę do taranowania, która jest automatyczna. To nie jest tak, że musimy ją włączać jak inne umiejki na czołgach 11 tieru. Natomiast 6 stopni depresji armaty i prędkość maksymalna 60 km na godzinę. Słuchajcie, no <laughs> naprawdę wydaje mi się, że chyba ze wszystkich czołgów to jest ten taki najbardziej podstawowy i najbardziej nawet dla fanu, bo samo taranowanie, o ile przeciwnik pozwoli, rzecz jasna, no to jest mega przyjemne. Tutaj Mausik w miarę mądrą taktykę tutaj z przepychania tej E5 robi. IS-7 jedzony, ja tu gadu gadu, tu odbite 2,5 koła, zadane 7000. I co ciekawe, obecnie 11 tiery zrobiły, jakby to powiedzieć, inflację damage'a, bo teraz, żeby zrobić 10 koła, nie jest wcale aż tak trudno. Jeszcze oczywiście za sprawą chociażby wielu nowych graczy, którzy nie ogarniają po prostu tej gierki, a czołgi 10 tieru posiadają. No bo Wargaming było na tyle hojne, że dało dla nowych graczy dwie darmowe linie do 10 tieru i teraz jest taki wysyp bitew powyżej 10 koła. Nie wiem, ile dokładnie obecnie jest rekord, ale gdzieś widziałem nawet bitwę w okolicach chyba 14 tysięcy. Bitwy z Black Rocka, czyli tej nagrody również są. Natomiast napiszcie, czy w ogóle chcecie zobaczyć u mnie, żebym skomentował na szybko. A raczej nie, bo wiem, jak to bitewki, raczej chcecie przegląd grupy, który powinien być jutro bądź pojutrze, jak i sam pogrzeb O-Ho, który pojawi się również w tym tygodniu. 9000 uszkodzeń, 2,5 odbite. Robi siekę ten czołg. A tak szczerze, na początku, gdy on wychodził, no czyli zresztą niedawno, lekko powyżej tygodnia temu, myślałem, że on będzie naprawdę słaby i trochę tak miałem na początku, a, czyli będzie miał taranowanie, nic ciekawego.
No, ale pograłem tym troszeczkę, nie dużo, ale troszeczkę pograłem tym czołgiem i naprawdę jestem zachwycony. Grałem jeszcze, co prawda, na tym trybie specjalnym Taschenratte, też mi się mega podoba ten pojazd. Street jest fajny, 107, natomiast tryb bunkra jest bezużyteczny, Lajcik jest mega fajny, BZ jest super, także naprawdę dużo fajnych czołgów 11 tieru, ale to jest taki must have, mam wrażenie, na tym 11 tierze. Nie wiem, po prostu uważam, że jest to mega fajna zabawka i mega fajny po prostu czołg do grania po prostu jako 11 tier. Pięknie. 10 tysięcy przekroczone. To nie będzie też bitwa serii 20 tysięcy uszkodzeń czy coś. Aczkolwiek pewnie już niektórzy rigują. Chociaż rigerzy dostali bana. Nie wiem, czy zauważyliście, że zupdate'owali politykę fair play. Znaczy zupdate'owali. Po prostu rigerzy dostali bana i ci, którzy używali nielegalne mody. O, Manticore. O! To i ze zwykłego PPK tak przebił? A to ciekawe, to naprawdę korzystny kąt się pojawił Manticorze. No, tu jest jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem, ale ten sam minus ma niestety IS-7, czyli dosyć mała ilość pocisków i na pewno będą bitwy, w którym KR-1 po prostu zabraknie tych pocisków, no ale wtedy przychodzi taranowanie. Tutaj by było fajnie z tej górki zjechać na dół na jakiś czołg. Na Himmelsdorfie to już nawet nie mówię, na górkę KR-1 na pewno będą wjeżdżały. Także ze wszystkich 11 tierów chyba naprawdę na sam początek najbardziej KR-1. To jest znana taktyka, po prostu jesteśmy na przedzie, chowamy dolną płytę. Okej, mamy garnek, IS-7 tego w porównaniu do KR-1 nie ma, ale nie jest on aż tak wielkim weak spotem, ze względu, że po prostu to nie jest duży garnek, to jest raz. No a dwa, trzeba mieć te 300 mm ponad penetracji, to musi jeszcze polosować. Ten jak do niego skoczył, <laughs> co tu się stało? Wjechał na niego i tyle, pięknie. 11,5 tysiąca uszkodzeń KR-1. Zobaczmy wyniki końcowej bitwy. Tak to wygląda, słuchajcie, wygrana MK, gówniane medale, duży kaliber, stalowa ściana, no ciężko o co innego tutaj, naprawdę. 11,5 tysiąca uszkodzeń, nic na ślepo nie weszło, 5 fragów, 1700 expa podstawy. I co my tu jeszcze mamy? O dziwo, nie jest najgorzej z zarabianiem tych 11 tierów. Oczywiście to jest jeszcze gorzej niż z dziesiątkami, ale spodziewałem się naprawdę dużej przepaści, a nie ma tragedii. Są bitwy, gdzie wyjdziemy na 0 albo nawet na plus. Także słuchajcie, to tyle. Szybka bitewka. Może gdzieś już u jakiegoś youtubera ją widzieliście, może nie, ale chciałem po prostu pogadać dla tych, którzy może nie wiedzą. Takie moje zdanie. Według mnie KR-1 jest chyba najlepszy na sam początek w drodze do 11 tieru. Zobaczymy, czy będziecie chcieli bitwę z Black Rocka, Black Rocka, Black Cocka, jak zwał, tak zwał. Dzięki, do usłyszenia w kolejnych filmach na moim kanale. Norway.
Der ging voll durch ihre Panzerung.